No cześć, dzisiaj coś próbuję przy tym monitorze zrobić, żeby on działał. To jest EIZO FlexScan S dwadzieścia dwa trzydzieści jeden W. Monitor włącza się na sekundę, po czym mm, brak jest obrazu, brak podświetlenia. Jeżeli tu będzie uszkodzona któraś ze świetlówek albo zespołu świetlówek, to daję sobie spokój od razu, tak? Chyba że będzie coś na zasilaczu, inwerterze, będzie można coś powalczyć. Efekt jest taki, tak jak powiedziałem, że jak się próbuje go włączyć, to na dwie trzy sekundy pojawia się obraz. Zaraz Wam pokażę. Nogę tutaj już zdemontowałem. Podłączam sobie zasilanko i pyk. Logo się pojawia, tak? I znika. Podłączycie go do źródła, jest to samo, czyli po prostu kontrolka, tutaj power jest yy, aktywna, ale nie ma niestety podświetlenia obrazu i zawartości. Podejrzewam, że to będzie poważna jakaś usterka, a może i nie, ale mówię, jeżeli tu będzie poważnie coś ze zespołem świetlówek, yy, to niestety nie będę grzebał przy tej matrycy, tak? Bo tu może być nawet sześć świetlówek, a nawet osiem. Natomiast jeżeli będzie tu coś z zasilaczem, z pojemnościami, z inwerterem, będzie można jeszcze powalczyć, tak? To do dzieła. Śrubki już sobie wykręciłem. Włożę sobie rękawiczki. Ta budowa jest bardzo toporna. Ten monitor ma czternaście lat. Ogólnie to jest dwa tysiące ósmy rok. Zobaczymy, czy zejdzie mu pierw ekran, czy zejdzie mu ramka. O, widzę, że ma głośniki nawet. Coś mu tu odchodzi, ale nie jestem pewny, czy to ramka. Nie, plecki mu schodzą, słuchajcie, plecki. I tu prawdopodobnie trzeba będzie odpiąć jakieś fleksy, tak mi się wydaje. Obudowa, widzę, że, że plastik jest wysokiej jakości, nie jest to jakiś gówno szajs. Twardy plastik. Muszę, będę musiał to zrobić tak, żeby tu nie pouszkadzać krawędzi. Ale zaczepy są, widzę, dobrej jakości. Bardzo fajnie to odchodzi tutaj. Opa! Jeszcze jedna strona.
I zaraz nam plecki zejdą. Aha, trzeba uważać, żeby to w tą stronę otwierać, w jedną, bo tutaj mamy, tutaj z tej strony mamy gniazdo audio i trzeba uważać na to gniazdo. Ja już chyba taki model kiedyś rozkręcałem. No i tak. Odkręcamy sobie jeszcze dodatkowo wszystkie tu śruby. No to jest one, one są mocno przykręcone. Soczyście, tych śrub jest dużo. Zrobię to na początku ręcznie. No, coś mi się wydaje, że te świetlówki wyzionęły ducha. Tu kondensatory raczej są dobrej jakości i monitorek raczej pójdzie do utylizacji. Ale mogę się mylić. Takiego staruszka tutaj reanimować. Rzucę okiem po prostu, zobaczę, co tu się, co tu tutaj, co tu jest grane. Fleksów pełno, śrub pełno i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ściągnąłem obudowę i jest to, czego się spodziewałem. Czyli wszystko wygląda książkowo, oprócz tego oczywiście kurzu tutaj. I obawiałem się tego, że to jest sześcioświetlówkowy monitor. I miałem rację, to jest sześcioświetlówkowy monitor. Wszystko schludne, piękne. Kondensatory wyglądają dobrze. Moim zdaniem, na moje oko, ja jeszcze wykręcę ten inwerter. Tu mamy zasilacz. Tu mamy całą elektronikę, oprogramowanie monitora, procesor. Tu mamy inwerter. Moim zdaniem inwerter po prostu zachowuje się prawidłowo. Prawdopodobnie któraś ze świetlówek jest na tyle zużyta lub zespół świetlówek jest na tyle zużyty, że inwerter po prostu odcina zasilanie. To jest najczęstsza przyczyna. No chyba że jest po prostu coś usmażone z drugiej strony inwertera, chociaż wątpię. To pierwsze włączenie tego monitora, to, to podświetlenie jest bardzo słabe, jest żółtawe, więc wnioskuję, że te świetlówki są po prostu, że monitor ma duży przebieg po prostu i te świetlówki są, część świetlówek bądź jedna ze świetlówek jest po prostu na tyle wypalona, że przeciąża układ y, zasilania świetlówek, czyli inwerter, tak? Teraz co dalej? Jak to sprawdzić? Na początek pokażę Wam moją metodę, moją, chyba autorską metodę, jak sprawdzić ten inwerter. Czy, czy inaczej świetlówki, bez rozkręcania tej obudowy i demontowania ich ze środka matrycy. Matryca jest traktowana jako jeden element. W tej matrycy jest zespół świetlówek. Jak widać, w tej akurat jest sześć świetlówek, więc pewnie jest raz, dwa, raz, dwa i macie jeszcze po jednej po bokach na przykład, nie? Albo macie inaczej, macie po trzy świetlówki. trzy na trzy albo trzy na trzy. Nie wiem, nie otwierałem tego, tej matrycy. Jest taka metoda, zaraz wam pokażę. Patrzcie. Przygotowałem sobie taki zespół świetlówek. To jest podwójny zespół świetlówek. Z wtykami, które te wtyki, wtyki zostały już przepołowione, ale one się nadają. Kolejno podłączamy do inwertera te świetlówki. Czyli na przykład tą parę podłączamy zamiast tej pary, która jest tutaj, podłączamy tą parę. I do którejś z par w końcu trafimy na moment, kiedy po prostu nam monitor nie zgaśnie po włączeniu, tak? Czyli będzie po prostu w ten sposób namierzymy parę lub świetlówkę, która jest po prostu, która powoduje wyłączenie się inwertera. Na początek sobie podłączymy zespół świetlówek zamiast te, tej pary tutaj. Ciekaw jestem, czy tutaj wejdzie nam, jak tu są masy, jak plusy. O, wtyk jest trochę inny. Nie wiem, czy damy radę. Zaraz zobaczę. Jednak nie podłączę tego na razie. Popatrzcie, ja sobie rozpisałem tutaj wyprowadzenia w tych wtyczek, które są te pojedyncze, to wiadomo, anoda, katoda. Ale tutaj macie w tych parach jest zupełnie inne podłączenie. Jest, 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 to jest jakiś patent EIZO, zdaje się, w tym inwerterze akurat. Macie tak, rozbite zasilanie świetlówek w parach na anoda jeden, katoda jeden, anoda dwa, katoda dwa. Tak to jest rozbite. Nie jest to w parze jak w standardowej wtyczce. Tak jak to w normalnych monitorach jest, czteroświetlówkowych na przykład.
Anoda, katoda, anoda, katoda. Nie, tu jest inaczej. Tu jest anoda i tu kawałek dalej jest katoda jeden. Tu jest anoda, tu jest katoda dwa. Więc jak ktoś ten, to trzeba to po prostu sobie przestudiować i będziecie mieli inny monitor EIZO, to uważajcie z tym, tak? Poza tym tu jest bardzo wysokie napięcie i tak jak zanim, zanim będziecie coś, coś tutaj robić przy, przy powiedzmy zasilaczu, tym impulsowym lub przy inwerterze, to lepiej tego nie róbcie, chyba że się znacie na tych sprawach i, i, i tyle. Patrzcie, mam tą, ten zespół świetlówek. Na razie sobie wpinam tą parę z powrotem. Mam wszystkie świetlówki powpinane, oprócz jednej świetlówki tutaj. O, odpadła mi ta, kabelek mi odpadł. Kurczę, będę musiał to polutować znowu, no. Tak. Polutowałem sobie tę świetlówkę. Podłączymy sobie teraz zamiast tej świetlówki tą moją. Zobaczymy, czy do dobrej, dobrego przewodu podłączam. Tak, będzie czarny z tej strony. Szkoda, że ja roz, rozwarstwiłem te, te wtyki. Szkoda trochę, bo, bo teraz są takie problemy. Dobra, podłączamy teraz zasilanie. Zobaczymy, czy nam się tutaj świetlówka zajarzy. Świeci. Zgasła, tak? Czyli mieliśmy przez chwilę zapłon świetlówki i zgasła, czyli nic się nie zmieniło. Czyli ta świetlówka jest sprawna teoretycznie. Odłączam znowu zasilacz. Czyli tą świetlówka jest sprawna, tą świetlówkę podłączamy z powrotem. I tak dalej. Jedziemy następną, czyli tą, którą jest... możemy sobie tutaj o, odpiąć. Tu mamy katodę, anodę. Podpinamy i pyk. I taka sama sytuacja. Zobaczymy po prostu, czy nam się zaświeci tutaj nasza świetlóweczka. Cyk. I pyk. I tak samo włączamy monitor.
Zaświeciła się na chwilę tylko. Widzieliście częściowo. Czyli ta świetlówka jest sprawna. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli trafimy na świetlówkę uszkodzoną, to po prostu ten zespół świetlówek, jedna z tych świetlówek, jeżeli jest pojedyncza, będzie świeciła cały czas. To znaczy, że trafiliśmy na zespół albo świetlówkę uszkodzoną i tam trzeba szukać. Ja tylko to spróbuję zdiagnozować, ja nie będę tych świetlówek wymieniał, bo mi się to po prostu nie kalkuluje. Ten monitor jest za stary, tak? A klient i tak nie zapłaci. Ja wam to po prostu pokazuję, jak ja to robię. I popatrzcie, podłączyłem sobie tutaj parę świetlówek. Wyłączyłem tą parę A jeden, K jeden, A dwa, A K dwa i włączymy zasilanie. Ja już włączyłem zasilanie i niestety ta para tylko na chwilę zaświeci, czyli prawdopodobnie bak jest w tej parze. W tej parze, której świetlówka padła, bądź po prostu jest problem z inwerterem. I jeszcze raz. Proszę. Świeci się para. I wyłącza się, tak? Czyli na chwilę się zaświeca, nie ma żadnej różnicy, czyli ta para prawdopodobnie jest sprawna. I ostatnia para nam została. I ostatnia para, słuchajcie, podpięta. Ja już widzę, że ona, o, już to sprawdzałem, on, ten zespół się wyłącza. Proszę, zapalają się dwie świetlówki i się wyłącza. Czyli nie mamy problemu ze świetlówkami. Mamy problem prawdopodobnie z zasilaniem, sterownikiem lub kondensatorami. Jeszcze sobie sprawdzę te dwa kondensatory tutaj i sprawdzę sobie te dwa kondensatory. Jeżeli nie, jeżeli będzie wszystko ok, to niestety taki inwerter kosztuje około stu trzydziestu dolarów. Ja takiego inwertera nie mam i na tym się zakończy moja diagnoza. Zdemontuję zespół świetlówek, ten mój. Podłączymy sobie, albo i nie, może od razu odłączymy wtyczki.
Zdemontujemy inwerter. Te pojemności i te pojemności trzeba będzie sprawdzić, tak? One wyglądają dobrze fizycznie, no ale zobaczymy. czterysta siedemdziesiąt mikrofaradów na dwadzieścia pięć woltów, dwie sztuki. To sobie sprawdzimy. Kondensatory sprawdziłem. Są w bardzo dobrym stanie. Yy, przy monitorach, które mają cztery świetlówki, yy, powiedzmy, można podłączyć dwa zespoły po dwie świetlówki i wtedy, wtedy jest pewność, że to jest, że świetlówki są ok. Natomiast w tym przypadku ja mogę sprawdzić sobie podwójne świetlówki, tak? Rzadko się zdarza, żeby padały wszystkie naraz, tak samo. Być może w tym przypadku tak jest, ale ja generalnie podejrzewam ten, ten inwerter, sterownik prawdopodobnie, bo ja tutaj sprawdziłem te, te klucze. To są czterdzieści osiem zero zero i czterdzieści osiem trzydzieści pięć P I N channel MOSFETy. I tu nic innego nie ma, oprócz sterownika jeszcze, tak? Generalnie dobrze byłoby po prostu ten inwerter po prostu podpiąć inny jeszcze, pewny, sprawny i wyszło, wyjdzie na sto procent szydło z wora, czy to jest któraś ze świetlówek. Ja wątpię, żeby to była któraś ze świetlówek. Bardziej stawiam na ten inwerter. Kondensatory w zasilaczu są ok, ładnie wyglądają, dobrze wyglądają. Te kondensatory są sprawne. I tak dla, pew-, dla pewności, dla świętego spokoju jeszcze zdemontujemy zasilacz yy, z monitora i obejrzymy go z drugiej strony, tak? Zasilacz zdemontowałem. Yy, oglądam sobie go z drugiej strony. Ja go tutaj podczyściłem, bo był strasznie zakurzony. Tu żadnych defektów nie znalazłem. Przed pomiarem takiego, w takim zasilaczu trzeba sprawdzić, czy ten główny kondensator nie jest jeszcze naładowany. Ten tutaj, tak? No i proszę. Dobrze. Słuchajcie, montujemy ten zasilacz z powrotem. Montuję go z powrotem. Główny podejrzany to inwerter. Nie mam inwertera na podmianę. Niestety. Więc monitor skręcam. Nie wszystkie monitory... Większość monitorów jestem w stanie ogarnąć. Natomiast w przypadku sześcioświetlówkowego to jest tragedia. To są nietypowe inwertery. To przeważnie EIZO stosowało. H P chyba czasami.
Jeszcze jest taka firma Iiyama. Mają takie kurcze konstrukcje swoje. Te trawka wyglądają w porządku. Sterownik, kurczę, co to jest za sterownik? Może gdzieś bym miał taki sterownik? Może ja go poszukam. Ok, ale tymczasem co? Montujemy z powrotem ten inwerter właściwą stroną. O, tak. To jeśli chodzi o serwisowanie takiego monitora, to jest bardzo fajna sprawa, bo tu jest bardzo łatwe pole manewru. Tu wszędzie dojdziecie. Wszystko jest pięknie, czyściutko. Wiecie, co jest, gdzie. Trzy oddzielne moduły. Ale co z tego, jak jest problem. Podłączymy sobie świetlówki. O. Świetlówki podłączone. Zasilanie inwertera. Wpinamy z powrotem i oczywiście zasilanie elektroniki monitora. No, nie jest źle. Słuchajcie, klient, dzwoniłem do klienta. Klient stwierdził, że jak go zrozumiałem dobrze, albo że ma taki inwerter, albo że sobie zamówi, tak? Więc temat jest otwarty. Ja podejrzewam generalnie ten sterownik w tym inwerterze, generalnie inwerter. Ale jeżeli klient mi przyniesie cały ten moduł, no to oczywiście go podmienię i zobaczymy, jaki będzie efekt, tak? To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie, że byliście ze mną. Subujcie mój kanał, jak się podobało. I łapka w górę. Cześć. Hejka.